Już wczesnym rankiem robi się gorąco, a w ciągu dnia temperatura wzrośnie do ponad 30 stopni.
Wenn es hart aussieht, wir sind ja gewohnt, wir machen das jeden Tag.
Choć praca wygląda na ciężką, przywykliśmy do niej.
Und wir machen bei dem Wetter auch einen Gang zurückschalten, weil wenn du hier volle Kanne am Werken bist, kicken, da fällst du irgendwann um.
Robimy to codziennie. Przy takiej pogodzie oczywiście zwalniamy tempo, bo jeśli ciągle pracujesz na pełnych obrotach, to kiedyś padniesz. Praca na budowie, niezależnie od pogody, może być naprawdę wyczerpująca. W Niemczech prawie nikt nie chce się jej podjąć, brakuje wykwalifikowanych robotników. Także młode pokolenie nie jest zainteresowane nauką zawodów rzemieślniczych.
Der Nachwuchs fehlt auf jeden Fall. Oder auch so die Mittel, ich nenne es jetzt mal mittlere Schicht vom Alter her.
Brakuje młodych pracowników, tych w wieku 20-21 lat. Młodzi ludzie nie są dziś wytrzymali.
So um die 20, 21.
W domu wszystko dostają podane na tacy, a tutaj muszą sobie sami to wypracować.
Ja, weil sie alle kein Durchhaltevermögen mehr haben. Zu Hause kriegen sie vielleicht alle zugesteckt und hier müssen sie sich dann halt auch selber mal arbeiten alles.
Czasami brakuje im trochę logicznego myślenia, mają też problemy z wyobraźnią przestrzenną. Trwa budowa nowej przepompowni ścieków zlecona przez wodociągi miejskie w Berlinie. Na budowie pracuje około 40 konstruktorów i stolarzy budowlanych. Dyrektor przedsiębiorstwa przyznaje, że brak robotników staje się dla firm coraz większym problemem, bo na rynku od dawna nie było tak dużo zleceń. Sam natychmiast zatrudniłby ponad 20 osób. Z powodu braku personelu już teraz musiał zrezygnować z kolejnych zamówień.
Der Neubau von dem Pumpwerk und dem Regenrück. Wir haben jetzt in den letzten Jahren unseren Umsatz fast verdreifacht.
W ostatnich latach zwiększyliśmy obroty prawie trzykrotnie. W ciągu ostatnich 2 lat ilość pracowników wzrosła z 50 do 80.
In den letzten 2 Jahren sind wir von 50 auf 80 Mitarbeiter gewachsen.
Zasoby na rynku są po prostu wyczerpane. Zmiany demograficzne również powoli nas dotykają.
Die Ressourcen am Markt sind einfach erschöpft.
W najgorszym przypadku headhunterzy rekrutują pracowników bezpośrednio z budowy. Tym samym stają się oni coraz bardziej wartościowi. Aby ich utrzymać, w ostatnich latach szef firmy podniósł wynagrodzenia. Budowlańcy zarabiają tu od 16 do 18 euro na godzinę.
Es war sicherlich eine Geldfrage in den schlechten Jahren und auch in den Nachfolgejahren war das Lohnniveau einfach so abgesunken, dass das überhaupt nicht mehr attraktiv war, auf dem Bau zu arbeiten.
Z pewnością była to kwestia pieniędzy w latach kryzysu, a w kolejnych poziom płac spadł tak bardzo, że praca na budowie nie była już wcale atrakcyjna. W ostatnich latach to się stopniowo poprawia, ale branża wciąż ma kiepską renomę.
Das ist jetzt in den letzten Jahren schrittweise kompensiert worden.
Nie tylko na budowie, w wielu branżach rzemiosło nie cieszy się popularnością. Młodzi ludzie coraz rzadziej wybierają wykształcenie zawodowe, na przykład na kierunku mechanik instalacji przemysłowych. Praca polega na instalacji i konserwacji systemów grzewczych i sanitarnych. W tej firmie szkoli się obecnie 30 uczniów. Dlaczego wybrali tę profesję? Większość ich kolegów z klasy poszła na studia.
Na, das Problem ist, dass die meisten so eine Leute eben auf YouTube oder eben auf den sozialen Medien sehen und die denken, oh, die machen mit dem Bild so und so viel Geld, das muss ich auch machen.
Większość z tych ludzi widzi, że na YouTubie lub w mediach społecznościowych na jednym zdjęciu można zarobić pieniądze i to jest ich cel.
Oder sie wollen nur mit dem Computer und dann kaum arbeiten, kaum wirklich körperliche Ertüchtigung tun.
Albo po prostu chcą tylko siedzieć przy komputerze, a nie pracować, nie mówiąc już o wysiłku fizycznym czy brudzeniu sobie rąk. Kształci się tu też Siaka Minte, który do Niemiec przybył jako uchodźca z Senegalu. Mieszka tu od 4 lat. W swoim ojczystym kraju pracował jako piekarz. Teraz, będąc na pierwszym roku, nadal zmaga się z językiem niemieckim i niemieckimi przepisami.
Hier zu arbeiten ist ein bisschen kompliziert.
Praca tutaj jest trochę skomplikowana, trzeba przestrzegać zasad, jest nieco trudniej niż w Senegalu.
Man muss die Regel folgen. Und es ist ein bisschen kompliziert als in Senegal.
Firma bardzo dba o swoich podopiecznych. Mogą oni liczyć na korepetycje, a dwóch pracowników zawsze jest do pomocy. Na brak pracowników i nadmiar pracy narzekają też firmy sanitarne. Znalezienie odpowiednich kandydatów staje się coraz trudniejsze. Stereotyp na temat profesji hydraulika denerwuje dyrektora firmy.
Inzwischen ja so, viele Leute verbinden ja unseren Beruf und da rede ich mal von Gaswasser, schöne Bäder.
Wielu ludzi ma na temat naszego zawodu konkretne wyobrażenie. Ludzie wciąż myślą, że w tej pracy ma się do czynienia tylko z brudem, że jest się wciąż brudnym i że się śmierdzi.
Die haben immer noch im Kopf, man hat da nur mit schmutzigen Sachen zu tun und man ist schmutzig und man stinkt, aber es ist heute nicht mehr so.
Ale dzisiaj już tak nie jest. Dziś wszyscy nasi technicy serwisowi są wyposażeni w laptopy, jest dużo elektroniki, trzeba się dobrze znać na technice.
Heute sind alle unsere Servicetechniker mit Laptops ausgestattet.
O swój wizerunek nie martwią się za to stolarze. Są dumni ze swojego zawodu i z tego, co uda im się stworzyć każdego dnia.
Für uns ist das eine Lebenseinstellung.
Dla nas to sposób na życie.
Entweder man macht das oder man macht das nicht.
Albo to robisz, albo nie. Na pewno znajdą się ludzie, którzy chcą pokazać, zobacz, ja też tak potrafię, ale w rzeczywistości jest inaczej.
Man kann, es gibt andere Leute, die wollen dann natürlich auch zeigen, hier, guck mal, ich kann auch.
Żeby być dobrym stolarzem, trzeba tego chcieć.
Kann eben nicht jeder. Das muss man wirklich wollen.
Młode pokolenie niechętnie widzi swoją przyszłość na budowie czy w warsztacie rzemieślniczym. Nawet dobra pensja nie zachęca. Jeśli to się nie zmieni, kiedyś możemy odczuć przykre tego konsekwencje.